To najlepsi z najlepszych. Prawie 150 uczniów szkół podstawowych z regionu zostało w tym roku laureatami lub finalistami wojewódzkich konkursów przedmiotowych. Niektórzy nawet wielokrotnymi. Dziś przyjęli gratulacje. Marta Kapturek-Bozik.
To najlepsi wśród laureatów olimpiad przedmiotowych. Hubert ze szkoły podstawowej w Kuleszach Kościelnych, Jakub i Kacper ze szkoły podstawowej nr 53 w Białymstoku. 14-letni Kacper Wnorowski zdobył tytuł laureata z matematyki, geografii i fizyki.
Na pewno trzeba robić dużo zadań, żeby wczuć się w te schematy, jakie są zadania na tych konkursach. I jak już się zrobi ileś tych zadań, to idzie jakoś na konkursie.
Hubert Drużyński na co dzień lubi czytać książki i grać w piłkę nożną. Zdobył tytuł potrójnego laureata z fizyki, chemii i matematyki. Zaczynał już w piątej klasie.
Ja ogólnie raczej mam umysł ścisły i też uczenie się tych przedmiotów sprawia mi też nawet jakąś pewną przyjemność, więc jakoś jest taka mobilizacja i się udaje takie wysokie wyniki dość osiągać.
Najwięcej laureatów było z języka angielskiego, biologii i matematyki.
To jest też taki moment, kiedy ci najlepsi z najlepszych mogą się pokazać po prostu. Możemy ich poznać, ścisnąć dłonie. No i nie ma wątpliwości, że dyrektorzy szkół ponadpodstawowych czekają na takich uczniów.
Przyciąga ich szczególnie szkoła podstawowa nr 53 z oddziałami dwujęzycznymi w Białymstoku, która od wielu lat ma najwięcej laureatów olimpiad przedmiotowych w województwie podlaskim. W tym roku 31.
Mamy wyjątkową młodzież, która chce się uczyć, uczestniczy w różnego rodzaju kółkach, dodatkowych zajęciach, chłonie tą wiedzę i my jako nauczyciele po prostu wspieramy ich w tym. Także pomagamy im, no i cieszymy się z takich sukcesów.
Bycie finalistą lub laureatem olimpiady przedmiotowej o zasięgu wojewódzkim lub ogólnopolskim zwalnia z udziału w egzaminie ósmoklasisty z tego przedmiotu i jest przepustką do wymarzonej szkoły średniej.
Ja jeszcze nie mam do końca wybranej szkoły, jeszcze muszę pomyśleć. No ale no jestem zadowolona, że mam tego laureata, mam już wolny wstęp do każdej szkoły.
W tym roku z tytułem laureata lub finalisty było blisko 150 uczniów z ponad 60 szkół podstawowych w regionie. Marta Kapturek-Bozik, Obiektyw.